Ćwiczenie numer sześć, a więc technika Dilfra, jedna z pierwszych technik w historii wspinania, którą wspinacze jeszcze przed wojną wykorzystywali do tego, żeby wspinać się w zacięciach, a więc no, takich, można powiedzieć, narożnikach. Zazwyczaj w górach takie zacięcia są związane z występowaniem pęknięcia między dwoma powierzchniami, którego można się łapać, pracując jednocześnie nogami na przeciwległej ścianie. Ale my podejdziemy do tej kwestii troszeczkę inaczej, to znaczy korzystając z posiadanej już wiedzy o pracy na odciągach. Jeśli yy, pamiętacie ćwiczenie numer trzy, to wiecie, że odciąg pracuje dobrze wtedy, kiedy biodra uciekną od niego w przeciwną stronę. Na ćwiczeniu szóstym mamy do czynienia z sytuacją, kiedy chwyty pracujące w odciąg są cały czas skierowane w jednym kierunku, a to znaczy, że jedyne, o czym muszę myśleć podczas wspinaczki, to to, żeby biodra przez cały czas pozostawały po stronie przeciwnej, a więc po stronie lewej. I wtedy okaże się, że to wspinanie jest naprawdę bardzo łatwe. Na początku, tak jak przy wszystkich innych ćwiczeniach, możecie mieć problem z tym, żeby pozycja, y, którą osiągacie, była w stu procentach wykończona. Będziecie zapewne wspinać się na lekko zgiętych rękach i lekko zgiętych nogach. Dlatego do tego ćwiczenia, tak jak do wszystkich innych, warto regularnie wracać po to, żeby za każdym razem moja pozycja była coraz bliższa idealnej, aż pewnego pięknego dnia uda nam się przewspinać ten balder, nie zgiąwszy ręki ani razu. I zwróćcie uwagę, że nie tylko ręce, ale i nogi mają tutaj skłonność do tego, żeby w odpowiednich momentach się prostować.